Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie. Skill Legends Royale, kolejny odcinek. Zaczynamy. Zobaczmy. Dodge, Poison Shield i Rage, to jest wyłączone. O, zmieńmy. Hmm. Basic, base attack byłby tutaj dobry, ale wiecie co? Chcę zagrać kimś, czym jeszcze nie... O, może Naga Queen. Niech będzie Naga Queen, ponieważ freeze. Zagramy pod base attack, freeze. I teraz tak, chyba zacznę od Energy Collectora. Chociaż czekajcie. Przerolujmy to. Pod włócznie. Tak, zagramy pod włócznie i będziemy po prostu lecieć z nimi, z przeciwnikami. W tle soundtrack z Morrowinda. No i tak, moja postać wyrzuca sześć lodowych bomb i każda zadaje magiczne obrażenia oraz daje trzydzieści staków freeza. Natomiast tutaj to dziewięćdziesiąt staków freeza zadajemy dwadzieścia pięć staków wounda. Okej, bardzo fajny start, ponieważ jest i freeze, i atak. Freeze i leczenie, znaczy atak i leczenie może być. Oraz tutaj weźmiemy sobie H P i freeze. Niech będzie. I charge attack później. Myślę, że to będzie dobre. Te ulti też chcielibyśmy dość szybko rzucać, ale priorytet jest na freeza, ponieważ zobaczcie, mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć postaci autoatakujących. Więc musimy ich zatrzymać, zanim oni cokolwiek zrobią. Ech, dobra. <clears throat> Miałem delikatnego laga, ale już jest ok. Z tym nie wiem, czy uda mi się wygrać. Może teraz, jak go spowolniłem. Eee, gra trochę się zwiesiła. Nie wiem, czy wy też to odczuwacie. Czekajcie, zaltabuję. Udało mi się go pokonać. Pięknie. Albo to po prostu ten freeze tak zadziałał. Jeszcze tak było widoczne. Eee, ci widzę, że chomikują kasiorkę. Dodatkowy interes. Dobra, lecimy dalej w to. Trochę tego leczenia, niech będzie co sekundę trochę leczenia, to się przyda. No i teraz kolejny punkt w atak. Dobrze. Mamy teraz trzy punkty ataku, więc dostanę trzydzieści sztuk złota. trzydzieści sztuk złota, jeżeli pokonam przeciwnika. A liczę, że pokonam. Liczę, że pokonam. Mm, tutaj ładnie też pocisnął. I też ma frosty. Dobra, one six. Z tobą teraz walczymy. Oj, ciężko się przebić przez jego obrażenia. Ale dajemy radę. Teraz, teraz trochę mu nabijemy staków. No i właśnie, bo drugie ulti jeszcze mnie nie rozwali, ale trzecie już na pewno. Więc nie dopuścić do tego teraz.
Dobra, mamy to. Jest kolejne zwycięstwo. Dodatkowa kaska wpadła. trzydzieści złota. Teraz będzie czterdzieści, jak wygram, bo już mam cztery punkty. Po tej walce będę miał cztery punkty ataku. I tak też się stało. Mam cztery punkty ataku. Tutaj freeze. Atak ze zduszkiem. Tutaj freeze. I świetnie. Patrzcie, jak to idzie. I widzę, że ty też wygrywasz. I ty też idziesz we freeza. Ale czekaj, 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 czekaj. Skoro ty wygrywasz, ty jesteś pod freeza. I tu jest trzy punkty, to ty masz chyba w każdym po jeden albo dwa. W porządku, to powinienem zdominować, tak mi się wydaje. Pierwszą kolejkę chyba wygram całą, tak mi się... Nie, nie wiem, nie widzę postaci, która mogłaby mi się przeciwstawić. Chociaż ty masz trochę leczenia i H P, ale to nie problem. Mhm. No dobra, nie, dobra, dam radę, dam radę, bo teraz leci moje ulti znowu. I to jego to już przeżytek. Ale dodge'ek parę razy weszły. Zwycięstwo. czterdzieści sztuk złota dla mnie, oni dużo H P też stracili. Eee, czterysta siedemdziesiąt mamy. Staki Wounda niech będą, bo ja też będę stakował ten wound. Duszka ulepszymy. Tak, atak ulepszymy. Ulti, które będzie zadawało od razu też staki Wounda. Też to zrobię. Tak, te rany niech będą, ponieważ moje ulti i tak będzie nadawać rany, ponieważ jeżeli rzucę e, z stakami Freeza, to od razu będzie się detonować w kolejne staki Wounda i tam, no, to może być dobre. Natomiast teraz więcej w atak. Ja muszę ich naprawdę, ten atak speed mieć o wiele, wiele większy. Okej, z tobą może być rzeczywiście problem, bo ty też masz tego dużo i też dużo frost ataków. Tak, to on mnie chyba akurat pokona, bo mnie zafrizuje bardziej niż ja jego. Czy jeszcze mam jednego duszka? Tak, nie, duszek już przestał istnieć. No, ale dobra. Mam jednak zwycięstwo. pięćdziesiąt sztuk złota dla mnie. Dziękuję bardzo. Mam pięć ataku. To jest to. Lecimy całkowicie w atak. Teraz tak, jeżeli mam mniej niż sto złota, to dostaję jeszcze trzy, trzy punkty ataku, w związku z czym teraz mam sześć. E, teraz mam sześć, a będę miał dziewięć. Więc dziewięćdziesiąt złota za każdą wygraną będę miał. Freeze. Ultimate. Freeze. Ultimate będzie mnie leczył. Atak. Uplifting. Cudownie, uplifting jest świetny. Teraz damy tutaj, żeby energię re- regenerować. To też jest fajne, ale wolę energię najpierw.
I teraz mój atak wynosi dziewięć. Zobaczcie, ten przegrał tylko raz albo się wyleczył. Nie, przegrał tylko raz ze mną. Później już wygrał. Wszystko. Natomiast no, czy ja będę niepokonany? Myślę, że później może być problem z niektórymi. Panda, o! Siemaneczko, panda. Panda, jesteś pod co? Pod leczenie, to dobrze. Panda pod taką tarczę tu mogłaby być ciężka dla mnie. Znaczy ja i tak będę dużo od niej obrywał. Natomiast z czasem... Tak, damy radę. Patrzcie, jak to się strzela teraz. Kolejny ulti teraz z mojej strony. I jest po pandzie. I panda gra pod wipki, co jest dziwnym wyborem. Ale dziewięćdziesiąt sztuk złota dla mnie. Teraz charge attack. Freeze i wound, czy freeze i heal? Nie no, freeze i wound, bo za każdym razem, kiedy, do, kiedy zadaję rany, to go freezuję. Aha, kiedy freezuję, przez swoją pasywkę będę zadawał rany. To się, to będzie ciekawe combo. Wiecie co? Zwiększę sobie też kryta o trzy, to, to jest dobre. Ultimate będzie regenerował H P. Tutaj atak. Cudownie. I mogę też zmniejszyć, żeby oni zadawali mi mniej freeza. Bo jednak z tymi dwoma myślę, że do late game'u dojdę. Mm, ty masz freeza? Ciekawe, że nie grasz pod kryta. Dziwne, powinien grać pod kryta, żeby jego ulti zadawały obrażenia, bo tak to... Dziwne to. Ale nie narzekam. Kolejny dostał dziewięć, więc dziewięćdziesiąt sztuk złota, więc teraz za to dostałem... Teraz zobaczymy. Tu mam dwieście trzydzieści. Plus teraz dziewięćdziesiąt. No to już ten przedmiot dużo, dużo daje. A to dopiero zacznie dawać. Z trzysta dwadzieścia złota już. Mm, dobra, zmniejszę im freeza jednak. Teraz freeze i healing. Teraz duszek więcej zdrowia. Nie, żeby duszek mnie leczył. Freeze crit. Ataki recoverujące H P. Dobra. Tutaj chcę uplifting zdobyć na kolejne poziomy. Ten uplifting będzie tutaj kluczowy. I freeze atak. Wy-, wypadałoby mieć tego więcej. No ale idziemy z kolejnym. Sawna. Przedtem było tak na styk z nią, a teraz zobaczymy. Obrażenia podobne. Nie, no już, już się robi delikatna przewaga. Mhm, z mojej strony jest delikatna przewaga, ale nie jakaś gigantyczna, ale zwycięstwo jest. dziewięć, dziewięćdziesiąt złota kolejne dla mnie.
I to jest runda siódma. Teraz będzie ósma. Dzięki czemu niedługo będzie nowy przedmiot. A ja już powoli zbliżam się do mityka. Znaczy powoli, no bardzo powoli, bo dodaję jednak w trzy skille na raz. Więc mogę sobie na to pozwolić, bo w miarę wygrywam. Ultimate z Woundem. Therapy Rise? Nie. Ultimate, który mnie będzie leczył. Krytyki, które będą mnie leczyć. Ultimate, który zadaje wound. Cudownie. I teraz to H P daje taki freeza przeciwnikowi. No i tutaj czekam na lepsze. Bardzo fajnie. dziewięćdziesiąt zostało, więc nie muszę refresha dawać, bo gdybym miał sto dziesięć, to bym dał refresha po to, żeby mieć więcej obrażeń przeciwników. O! On ma bardzo dużo ataku. To może być trudne. Chyba że ten freeze teraz zrobi cuda mój. Bo go spowolnię bardzo. Mhm, tak, freeze działa cuda. Muszę jeszcze zrobić, żeby detonować te frosty. To, to będzie kluczowe do zabicia później ich, bo ich, będę musiał ich zbombić, bo oni prędzej czy później przebiją się przez moje obrażenia. Ja jednak bazuję na autoatakach, a oni będą rzucać ulti. Medical Explosion? Nie, tutaj freeze. Uplifting. Ultimate. H P Frenzy. I uplifting na trzeci. Cudownie. Idzie to po mojej myśli wszystko. To już mi dało pięćset sztuk złota. <clears throat> No dobra. Jak wygląda tabela? Muszę to przejrzeć. Magic Defense, H P Strike. Ok, ten jeden six ciekawie się buduje. I ten w heale. Ile? O, właśnie jeden six. No zobaczymy, jak to teraz zadziała. Bo trochę będę, będzie mi odbijał tego leczenia, po tym leczeniu. Ale ja też się dużo leczę. Mhm, wybijemy go. Patrzcie, jak ten uplifting teraz działa. Pięknie. Czy wy słyszycie muzykę? Bo jest bardzo cicho. O, teraz będzie lepiej. Teraz będzie zdecydowanie lepiej. Kolejne dziewięćdziesiąt sztuk złota dla mnie. Wszyscy tam też zostali pokonani, tak. No i właśnie. Tom mityczny. Mogę każdą branch ulepszyć dwa razy. To to zrobię. To zrobię. Base attack. I base attack, zobaczcie. Jest bardzo ulepszony. I teraz zrobimy Frosta. Freeza w sensie. Freeze też dostał osiem punktów. Dzięki temu Za-, będą zaczynać z tym Frostem. No i pięknie, no i pięknie. Czy ktoś z nich wziął sobie różdżkę? Nikt nie wziął różdżki. Ej, to mistyka świetnie to dawał. Teraz tylko dorzucić do tego karty, ale dzięki temu będę częściej miał, będzie bliżej jestem zdobycia lepszych kart, nie? No i base attack mi zwiększył bardzo attack speed. W sumie mogłem dodać dwa razy to osiem, to bym blisko tego maksymalnego attack speedu, ale i tak jest ok. Mhm, jest bardzo ok. To czy z nim, czy z nim wygram? Nie no, wygram. On już ma trzysta, trzysta frosta. Wyobraźcie sobie, gdybym mógł wysadzać tego frosta, gdybym już ten skill wylosował. Panda z duchem? No i będzie ciekawy pojedynek. Panda praktycznie nie ma... Nie ma ataków już na nim. Ale przebija się. Nie, nie ma szans. Dobra, jeden już wyeliminowany. Do innych się zbliżamy też. Tu przeroluję to. Yy, również przeroluję. Nie, tu wrzucę, żeby było już podbite. A taki kryt wrzućmy. Przerolujmy. Freeze shell. Dobra, w... może nie. Dobra, wezmę ten freeze shell po to, żeby wejść tutaj wyżej. Freeze wound. I jest Frostnowa. O kurczę. Frostnowa już się wylosowała. Piękna sprawa. Nikt jeszcze nie ma mityka. Natomiast ci już są w miarę blisko tutaj. O! Nie przebijam się przez niego w ogóle. Natomiast duch zaraz padnie, to może akurat się przebije. Okej, ult to się przebija. No i przebiło się. siedem ataków. Spadł mi atak. Widzę. Mhm. Kolejny wyeliminowany. siedemdziesiąt sztuk złota dla mnie. Frostnowa? Vanguard? Nie. Vanguarda nie chcę. Hmm. Chyba chcę Frenzy Crit. Tutaj refresh. Charge attack, to na pewno chcę. I to. sto pięćdziesiąt freeza, jak tylko się zaczyna runda. O, będzie dobre. I mam nadzieję na uplifting niedługo.
Nie widzę możliwości, żeby oni mogli mnie tutaj rozwalić, bo brakuje im jeszcze do mityków trochę. Chyba że wylosują tak szybko jak ja. Bo ja też miałem w sumie farta z tym mitykiem, ale nie był to taki mityk, wiecie. No ta Frostnowa zacznie zadawać jakieś obrażenia niedługo, ale zobaczymy. No panda to już leży i kwiczy. Niech się cieszę, że mam siedem obrażeń już, nie, nie dziewięć jak miałem. Mhm. Dobrze. No i teraz mam trochę kaski. Eee... Nie, tutaj freeze. Eee, atak. Tutaj kryt z regeneracją. Charge damage. I pięknie. dziesięć ataku. dziesięć ataku. Czy oni są w stanie jakoś to... Na razie nie. No i ten uplifting też bym chciał powiększyć sobie. A nie, uplifting mam już na trzecim. Mhm. Oj, oj, jaki tam kryt siadł. Nie, to Frostnowa jest. To Frostnowa wybucha. sto sztuk złota dla mnie, dziękuję bardzo. Patrzcie mi, jak to wygląda. Po pandzie. Czyli ja kontra dwa duszki. Freeze wound. No niech będzie lifesteal damage. Niech trochę tutaj też podbije się to. Tutaj do tego... O, H P freeze. Kryt. No i pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Na to czekamy ciągle. Żeby tam mityk był. Ważne, że to już jest podbite. No i czy wy już macie? Dalej. Dalej bez mityka. No i ciśniemy. Patrzcie, ile już z Frostnowej jest. Teraz tysiąc czterysta Frostnowa zadała. dwa tysiące sześćset Frostnowa. Czyli ogólnie cztery tysiące siedemset mu zadałem obrażeń. Tutaj między sobą walczycie. Ile śnieżek.
Mm. To. To. Priest Attack. M D F niepotrzebny. Wound Attack. I Fearless Combo będzie w następnej turze. Natomiast chyba też nie będę potrzebował. Ponieważ to już będzie... A nie, będę potrzebował. Jak ty sobie... A, widzicie. Może sobie... Oni się poleczyli trochę. Czyli już jakieś mityki są? Nie ma. Tutaj jeszcze easy pójdzie. A później ja będę miał już mityk kolejny. To jest nowa pięćset. tysiąc. tysiąc pięćset. pięćdziesiąt sztuk złota dla mnie, no bo nie, nie było poniżej stu. Jest, ok, jest tutaj mityk. Teraz by się przydało to ulti pocisnąć, ale już niech będzie Healing Ray. Znaczy Therapy Ray. Tu pięć punktów, żeby zwiększyć attack speed też byłby dobre. To jest o połowę większy attack speed. Dalej nic. Ten się trzyma, ale tu jeszcze ostatni raz. Ale on już dwadzieścia cztery H P sobie uratował tym. Hmm, wytrzymuje nawet. Teraz zostało cztery czterysta. I tego już nie ma. Kto u was wygrywa? Będzie ciekawe. Dobra, ostatni przeciwnik, który ma siedemnaście H P. Zaraz może mieć tu ulti. Recover H P. Duszka wybierzmy i kryt. Czy ty zadajesz obrażenia magiczne? Po prostu nie, Increased Heal Attack, to nie. To zwiększymy sobie leczenie, Ultimate Control i później pójdziemy w kryty jeszcze. Albo to, to będzie lepsze. Okej, z drugiej strony dojście do szybszego ataku też jest spoko. Jeszcze nie ma, ale niedługo będzie. I to... Jeżeli on będzie tutaj wybu- wy wysadzał mi te, te frosty, to może być problem. Natomiast jak na razie to ja wysadzam wszystko. sto dziesięć sztuk złota dostałem. Patrzcie, przebite dziesięć, próg dziesięciu obrażeń.
Mhm. Freeze Wound weźmy. Cold Guard, niech jeden będzie. Freeze Attack. Attack Share. Jeszcze dwa punkty. Nie no, ale kryta zwiększa, bo to jest bardzo duża różnica z do dwudziestu jeden z dwunastu. Okej, teraz już nie mam. Już zaczniemy walkę na poważnie. Jeszcze się nie doczekałeś mityka. Mhm, jedziemy. Frostnowa już dała tysiąc, tysiąc siedemset. Obyło się bez Frostnowy. Szkoda. No, zróbmy to. To. Nie, chociaż wiecie co? Sprite'cik będzie dobry. Jednak weźmy tego sprite'a. No i tak to już jest koniec, więc bez znaczenia. Nie widzę opcji, w której coś by się tutaj wydarzyło jeszcze. Mhm. Nie ma szans. No i ciśniemy. Teraz powinno być znacznie większe obrażenie, chyba że ona trzeźnie szybciej. Zwycięstwo. Mamy to. Kolejne zwycięstwo. Kolejna postać do naszej kolekcji. Bezstratnie tak naprawdę tutaj to poszło. Ładnie. I super, idziemy wyżej. dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Ja trochę spadłem, bo trochę nie grałem. Ale moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się i do zobaczonka.